Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy następną lekcję. Na początku przed lekcją staramy się powtórzyć słówka sprzed 2 dni, tam gdzie mieliśmy słówka noisy, friendly, funny. Wrzuciłam na górze link do Quizlet. Na Quizlecie mamy możliwość nauki słówek, możemy je wpisywać, łączyć. Żeby uczyć się wszystkich słówek, rodzic musi być zalogowany, na przykład przez Google. Teraz przechodzimy już dalej. Now, open your student's books to page 68, page 68, 68. Robimy sobie stop, przez ten czas otwieramy książkę i wracamy. Now, look at exercise 1. Look at all the pets. Number 1 is a cat. Number 2 is a mouse. Number 3 is a dog. Number 4 is a parrot. Number 5 is a fish. Now listen and point, czyli słuchamy i pokazujemy. Listen and point.
CD3, track 25.
1. A cat's clever and funny. A cat can climb and play. 2. A mouse is small and shy. A mouse can run and play. 3. A dog's friendly and clever. A dog can run and play. 4. A parrot is clever and noisy. A parrot can talk. 5. A fish is small and shy. A fish can swim.
Now, number 1. A cat's clever and funny. Kot jest mądry, bystry i śmieszny. A cat can climb and play. Kot umie się wspinać i się bawić. A mouse is small and shy. Myszka jest mała i nieśmiała. A mouse can run and play. Myszka może biegać i bawić się. A dog's friendly and clever. Pies jest przyjacielski i bystry. A dog can run and play. Pies umie biegać i bawić się. A parrot is clever and noisy. Papuga jest bystra i głośna. A parrot can talk. Papuga umie mówić. A fish is small and shy. Rybka jest mała i nieśmiała. A fish can swim. Rybka umie pływać. Now, listen and repeat. Powtarzamy. A cat's clever and funny.
A cat can climb and play. A mouse is small and shy. A mouse can run and play. A dog's friendly and clever. A dog can run and play. A parrot is clever and noisy. A parrot can talk. A fish is small and shy. A fish can swim. Ok. I uwaga, przechodzimy. W Waszych ćwiczeniach znajdują się na środku wycinanki. Staramy się znaleźć taką wycinankę i na nią popatrzeć. Robimy sobie stop i szukamy wycinanki, a następnie przypominamy sobie nazwy zwierząt. Now, this is a cat, a mouse, a dog, a fish, a parrot, a butterfly, a frog and a monkey. Jeśli ktoś chce, może zrobić sobie książeczkę. Tłumaczę, jak robimy książeczkę. Wycinamy tylko te linie z takimi podłużnymi kreseczkami, a składamy tutaj na pół po tej linii. Wtedy wyjdzie nam książeczka. Tutaj też akurat nam się nie pojawiło, ale powinna być tutaj linia do wycięcia tu i tu, a tutaj do złożenia. Możemy wtedy zrobić książeczkę z tymi zwierzątkami. Jeśli nie chcemy zrobić książeczki, nie musimy. Wystarczy, że posłuchamy. Now, look at the cat. Think about the cat. Patrzymy i myślimy o kotku. What's his character? Jaki on ma charakter? What's his personality? Jaką ma osobowość? Why? Dlaczego? I staramy się mówić teraz o zwierzętach, jakie są i dlaczego. Now, a cat is I tutaj można było powiedzieć funny, friendly, różnie. Ja powiem: a cat is friendly. A cat likes to cuddle. Lubi się przytulać. A mouse is shy. A mouse is shy. A mouse is quiet. Myszka jest cicha. Myszka jest nieśmiała. Ale każdy może mieć swoje skojarzenia. A dog. A dog is noisy. Ja powiedziałam noisy. Wy mogliście powiedzieć różnie. Friendly, funny, clever. A dog can bark. Pies umie szczekać. Bark. A dog can bark. A fish. A fish is quiet. A fish is quiet. Rybka jest cicha. A fish can't talk. Rybka nie umie mówić. A fish can't talk. This is a parrot. This is a parrot. A parrot is... Można powiedzieć, a parrot is clever. A parrot is clever. A parrot can talk. Now, this is a butterfly. A butterfly is quiet. Butterfly is quiet, cichy. A butterfly can't talk. Motylek nie mówi. This is a frog. This is a frog. A frog is... Każdy może wymyśleć coś innego. A frog is na przykład shy. A frog is shy. A frog doesn't like people. Żabka jest nieśmiała, nie lubi ludzi. This is a monkey. A monkey is funny albo clever. A monkey is funny. Małpka jest śmieszna. A monkey can do tricks. Może robić sztuczki. Jeśli chcemy sobie zrobić książeczkę, możemy zrobić po obejrzeniu filmiku albo przerwać film. Możemy też zamiast robienia książeczki wyciąć zwierzątka, wkleić do zeszytu i podpisać. Robimy to, co wolimy, to, co jest nam wygodniej. Now, open your activity books. Otwieramy ćwiczenia.
Page 65, strona 65, 65. Robimy stop, jeśli potrzebujemy. Opisz zwierzęta wyrazami z ramki. Zdecyduj, co zwierzęta potrafią robić. Mamy friendly, przyjazny, shy, nieśmiały, funny, śmieszny, clever, mądry, noisy, głośny. Can climb, umie się wspinać. Can talk, umie mówić. Can play, umie bawić się. Can run, umie biegać. Can swim, umie pływać. Staramy się uzupełnić i dopasować. Najlepiej każdy innym kolorem, żeby było to czytelne. Robimy stop, a jak będziemy mieli gotowe, robimy stop w filmiku, a jak będziemy mieli gotowe, to sprawdzamy. Dobrze. <laughs> Nie mamy tutaj gotowych odpowiedzi, musimy sami zdecydować. Więc dla mnie rybka może być na przykład shy, wstawiłabym i dopasowałabym can swim. A cat is clever, bystry. A cat can play. Na przykład umie się bawić. A monkey is funny. Małpka jest zabawna. Mogę wstawić funny. A monkey can climb. Umie się wspinać. A parrot is noisy. Głośna. A parrot can talk. Ale tutaj możemy wybrać własne. Każdy może mieć swoje własne skojarzenia, a jak uzupełnimy, możemy też powiedzieć pełne zdanie. Na przykład a dog is friendly, it can run. Albo a fish is shy, a fish can swim. Staramy się powiedzieć wszystkie zdania. I zadanie drugie. Dokończ rysunki, wpisz imiona uczniów, dla których dane zwierzątko byłoby najlepszym prezentem. I powiedz zdania. Tutaj też się decydujemy, zastanawiamy się. Nie musimy też pisać uczniów. Możemy pisać na przykład członków swojej rodziny. Mamę, tatę, brata. Możemy wpisać mommy, daddy. Możemy wpisać swojego brata ciotecznego albo siostrę cioteczną. Zastanawiamy się i wpisujemy. Uzupełniamy obrazki i możemy też powiedzieć na przykład a cat Mommy, daddy, sister, brother. A cat is funny and Hania is funny. Kot jest dla Hani, bo kot jest śmieszny i Hania jest śmieszna. Możemy powiedzieć a parrot for na przykład grandpa. Grandpa is noisy and parrot is noisy. Myszka. A mouse for na przykład mommy. Mommy is quiet and mouse is quiet. Wymyślamy sami, staramy się sami tutaj zargumentować. Dobrze, i to wszystko na dzisiaj. I pozdrawiam wszystkich.